Sylwetki polskich gangsterów. Adrian Polak Polański, celebryta, wojownik, raper oraz w półświatku gangsterskim znany pod pseudonimem Syn Beatrycze. Adrian Polak Polański jest synem wielkiego polskiego reżysera oraz polskiej wirtuozki kuchni francuskiej. Adrian zaistniał w internecie od filmu Pies Pająk.
Ja nie występowałem. Faktycznie taki film był, ale ja nie występowałem. A tak naprawdę to ty tam grasz główną rolę. To mniej tego, tam jest tego Filipa.
Wiesz co, Adrian, ale żeby Sylwestra okłamywać, wataha ciebie za to pożre, aż po same kule.
Ja wielokrotnie w swoim życiu powtarzałem, że chciałbym spróbować w życiu wszystkiego.
Wyobraźcie sobie, że Sylwo ze swoją narracją i montażem zajmie się aferą Beatrice. Zrób to, przecież wiesz, że musisz. Adrian od zawsze miał słabość do kobiecych stóp. Niestety, podobnie jak wielu innych celebrytów, dał się wrobić, przez co musiał zniknąć z internetu na jakiś czas.
Dosyć tego. Potnę się, chuje. Już się pociąłem, ale wam nie pokażę. Łyknę teraz jakieś tabletki. Jakieś pierwsze lepsze z brzegu. Nie, to pewnie na ból głowy. Łyknąłem je. Pewnie umrę od tego i coś mi się stanie, to będzie uwiecznione na asku. Czekajcie, powiem wam, co łyknąłem. Strepsilsy, tak, po tym to są na pewno jakieś bardzo mocne. Mam dosyć tego życia. Ja widzę was, <laughs> siebie też, moje sensu nie ma życia. Jest jeden sposób, żebym żył. Lajknijcie to. Ma to być milion lajków, to może nie umrę, ale nie wiadomo, mogę w każdej chwili umrzeć, więc zróbcie wszystko, żebym żył. Chuje.
Po aferze tranzystorowej oraz po swojej depresji wyszedł znowu do ludzi i wystąpił podczas pierwszej edycji YouTube Shore, gdzie okazało się, że jest raperem.
Nawija o tym, co by mi w mordę wsadził, ziom. Zjadłem cię, już przy pierwszych kurwa wersach. Zjadłem cię, jesteś kurwa kawałkiem mięsa, który zjem.
Zjem cię, jesteś kawałkiem mięsa.
O kurwa, kto ma wiedzieć, ten wie, od kogo się tego nauczył. Po wielkiej bitwie o bułkę Adrian zakwalifikował się do pierwszej patogali w Polsce, gdzie zmierzył się w walce wieczoru z zwierzakiem.
Pierdolę cię, kurwa! Dawaj, kurwa jebana!
To wtedy też skonfliktował się z Dzidzią, gdzie wyłapał buta na cymbał.
Nie chcę ci nic mówić, ale każdy, z kim się spotkałem i nawet jak byłeś tam u nas ostatnio po konferencji, wszyscy mówią, że jesteś pierdolnięty ostro, nie? Także w ogóle ta walka, że do niej przystąpiłeś, to...
Słuchaj, wolę być pierdolnięty niż być takim kurwa przydupasem jak ty.
Przydupasy? Przecież to ty liżysz dupę Magicalowi, żeby się tam wyświetlonka, kurwa, podbił.
Kurwa! Co? Pojebało ci kurwa małolacie jebany, co ty myślisz, że będziesz jak z Danielem kurwa? No to się kurwa śmiejesz, jebany kurwa! Nie wiem kurwa! Pojebało ci kurwa małolacie jebany! Pojebało ci kurwa! Nie.
Piękne czasy, nigdy o nich nie zapomnę. Po wygranej z pierwszym menelem Rzeczpospolitej Adrianowi odpalił się Conor McGregor i zaczęło się polewanie królowej Margot na konferencji.
Rafon, chcesz jeszcze też?
Jaki kraj, taki McGregor.
To zdrówko za moje przyszłe zwycięstwo.
Podobnie jak Conor, Adrian dawał na fejmie zawsze najlepsze walki. Jest też pierwszą osobą, która zniszczyła Kasjusza. Po tej traumie Kasjusz postanowił walczyć jeszcze tylko w boksie. Tak jak w Mortal Kombat dostawał coraz to groźniejszych przeciwników. Tym razem musiał zmierzyć się z charakternym chłopakiem prosto z ulicy.
Te kocie ruchy, te gesty rękami.
To było dla Adriana bardzo osobiste wyzwanie. Po aferze bułkowej panowie musieli sobie dużo wyjaśnić.
<clears throat> Bułkę też dzięki mnie miał, no.
Marta, pytanie.
No bo mnie poczęstowałeś, kurwa Żydzie jebany, a później mi to wyżygałeś przy wszystkich, że mnie poczęstowałeś bułką. Ty dusi groszu, kurwa. Zresztą pożyczyłeś ode mnie pieniądze, na YouTube Short ich nie oddałeś.
Co? Jakie pieniądze od ciebie pożyczyłem? Co ty pierdzielisz? Tak? Dobra, dobra. Mogę tu jakąś kamerkę poprosić? Bliżej, ja pokazać chcę coś na telefonie, ty farmazonie. Posłuchaj mnie, farmazonie jebany. Powiedział na Instastory swoim jakiś czas temu, że go okradłem. Napisałem do kretyna, ty debilu, dlaczego kłamiesz?
I nie brali jeńców.
Jestem cholernie agresywnym skurwysynem. Co? Będziesz sał, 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 sał chuja, jak twoja mama, mama, matula.
Walkę wygrał decyzją sędziów Adrian. Jednak niedosyt pozostał po dziś dzień. I tak panowie spotkali się ponownie na Fame MMA 7, gdzie wszyscy dostali to, za co zapłacili.
Po tej walce panowie się pogodzili.
Ej, wariacie, ty wygrałeś dzisiaj czy przegrałeś?
No, tak średnio bym powiedział.
Panie prokuratorze Piotrze Szeliga, czego pan chce ode mnie? Rzeszowski prokurator Piotrek Szeliga.
Panowie spotkają się teraz po raz trzeci 26 marca na arenie w Gliwicach. Życzymy zawodnikom, żeby ta trylogia zakończyła się jak kariera Marcina Najmana oraz żeby już do końca życia urywali sobie głowę.
Rzecz mi wymień.
Ale wy możecie sobie...
Mówisz, że ciągle, powiedziałeś to przed kamerką.
Bo tak, kurwa, tuńczyka mi opierdoliłeś, nie powiedziałem słowa.
Wymień jedną rzecz. Nigdy kurwa nie wjebałem twojego tuńczyka.
Kurwa, moje bułki, wszystko wpierdalałeś, stary, ja mam dietę, kurwa.
Spytałem się ciebie o jedną bułkę i się zgodziłeś.
Ale stary, mam dietę, kurwa, ty sobie możesz zamówić pizzę z pyszne.pl, masz to wyjebane.
No. Ale słuchaj. Ale powiedziałeś słowo, że ciągle wpierdalam twoją dietę.
Ale nie ma potem komu pójść do sklepu.
Spytałem się ciebie kulturalnie, czy mogę twoją bułkę. Jesteś jebanym Żydem.
Ale to nie chodzi o jedną bułkę.
Ale i tak mi pozwoliłeś tą pierdoloną bułkę, choć jesteś jebanym Żydem.
Ty jesteś jakiś popierdolony. Dobra.
Zjadłem jedną bułeczkę.
Dobra, zamknij dupę, nie chcę się z tą dyskutować, bo jesteś spierdolony jakiś, kurwa.
Ty jesteś cwelem, jebać się, kurwa.
Co powiedziałeś, kurwa?
No co?
Chodź, chodź, chodź.
Co?
Kurwa jedna. Kurwa, mać, jeden z drugim, kurwa, pojebało was?
Daj mi tego lamusa. Chodź tu, kurwa, lamusie jebany. Nie. No chodź, już cię rozpierdolę. Ty jesteś, kurwa,
Chuj chodzi. Ej, a co się stało? Ale tutaj?